Dla inżynierów z NASA w XXI wieku misja Mars 2020 ma mniej więcej takie samo znaczenie jak misja Apollo dla inżynierów z wieku XX. To jest ogromny, milowy krok w podboju kosmosu. Marsjańska misja trwa dopiero kilka tygodni, ale naukowcom z laboratorium napędu odrzutowego w Pasadenie udało się już potwierdzić dwie fundamentalne dla ludzkości informacje. Pierwsza to taka, że istnieje na czerwonej planecie woda w formie lodu, jednak to dla ludzi nie problem. Druga, być może jeszcze istotniejsza wiadomość to ta, że da się wyprodukować na Marsie tlen z wszechobecnego tam dwutlenku węgla.
Nie wiedzieliśmy, czy to się uda. No, wyprodukowaliśmy pierwsze 6 gramów tego tlenu, ale to dowodzi temu, że nawet taka mała skrzyneczka, mały instrument może ten tlen produkować.
A tlen będzie potrzebny przy misji załogowej nie tylko do oddychania dla czterech pierwszych astronautów, którzy staną na czerwonej planecie, ale też na przykład jako paliwo do rakiet, którymi będą wracać na Ziemię. Jednak do czasu misji załogowej Mars, w co wierzą naukowcy, odkryje jeszcze wiele tajemnic. Od kiedy łazik Perseverance wylądował na Marsie, właśnie tutaj, w tym budynku, każdego dnia dzieje się historia. Historia, którą cała ludzkość może oglądać na żywo i historia, w której niebagatelny udział mają polscy inżynierowie. W tej chwili testowany na Marsie jest pierwszy pojazd latający, który w sposób zdalny wzbił się ponad powierzchnię jakiejkolwiek planety poza Ziemią. Ingenuity to jednak próbny, malutki dron, który ma za kilka lat zostać zastąpiony większą maszyną. Szefem tego nowego projektu jest Polak, inżynier Artur Chmielewski. Ten kolejny helikopter ma nie tylko latać i robić zdjęcia, ale też samodzielnie przeprowadzać badania geologiczne i docierać tam, gdzie nikt do tej pory nie dotarł.
Mamy krater. No, łazik może jeździć po kraterze, ale już się nie wespnie na te bardziej strome ściany. Będziemy może latać do jaskiń, które żeśmy odkryli, są na Marsie. Także jest wiele miejsc, gdzie łazik nie może dojechać, a my możemy dolecieć tym następnym helikopterem.
Świętego Grala wielbicieli kosmosu, czyli dowodów istnienia życia poza Ziemią, poszukiwać będzie za to łazik Perseverance, a konkretniej zamontowane na nim wiertło, którego współtwórcą jest także Polak Mieszko Salamon. Za pomocą tego wiertła będą wywiercane próbki skał, w których mogą się znajdować takie dowody.
Później będziemy mieć następnego łazika, co przyjedzie, będzie zbierać te próbki i wyśle rakietą z powrotem do Ziemi i wtedy będziemy w stanie je zbadać na Ziemi i będziemy szukać życia w próbkach, ale też cząstki, co będą nam dawać takie informacje, że mogło i kiedyś istnieć życie na Marsie.
Za wszystkie dane, które spływają z kosmosu na Ziemię, z każdego urządzenia znajdującego się poza naszą planetą, odpowiada również Polak, a właściwie cały zespół jego podwładnych. Andrzej Dowen jest jednym z pierwszych polskich inżynierów w NASA. Pracuje tu od prawie 30 lat.
Polscy naukowcy i inżynierowie są bardzo cenieni w JPL, bo naprawdę robią dobrą robotę. Kiedyś to było takie trochę Polski joke, to jak się mówiło, nie? A teraz jak chcesz coś dobre zdać, to idź do Polaków.
I żarty się skończyły, bo przy samej misji Mars 2020 pracuje 10 polskich inżynierów. W całym NASA jest ich kilkukrotnie więcej. Z Pasadeny w Kalifornii dla Studia Zachód, Joanna Pinkwart.